Jesteście team sto dwadzieścia pięć, czy powinni tego zakazać? Mogłoby się wydawać, że sto dwudziestka piątka to jest idealny motocykl dla początkującego ridera. Ja też tak na początku myślałem. Nie pakuj się, broń Boże, w żadną sto dwudziestkę piątkę. Za mną ruiny zamku, gdzieś tam, hen, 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 daleko. Natomiast wracając do, do moich opowieści, to po pierwsze, jest to, pamiętajcie, moje subiektywne zdanie, moja opinia, moje przeżycia, moje doświadczenia. Chciałem wam opowiedzieć, jak zaczęła się moja motocyklowa przygoda. W dwa tysiące dziewiętnastym roku postanowiłem, że, że spróbuję. Po latach nic nie robienia, jeśli chodzi o motocykle, stwierdziłem, że najprostszą drogą do tego będzie zakup sto dwudziestki piątki, bo mam kategorię B, bo mam dłużej niż trzy lata i próbuję swoich sił właśnie na takim motorku. Jest on mały, nówka sztuka, kosztuje tam w okolicach dziesięć tysięcy złotych. Później powiem, jakie są tego minusy. No i kochani, przede wszystkim co? Zdecydowałem się na june-, nowego Junaka, Cafe Racera sto dwudziestkę piątkę. Kosztował niecałą chyba dychę. Pojechałem do sklepu z żoną, kupiłem motocykl przed sklepem. Jedynka, dwójka, trójka i, że tak powiem, umiem jeździć. No i tak zaczęła się przygoda. Szybko okazało się jednak, że sto dwudziestka piątka, o ile jest bardzo fajna w mieście, umożliwia bardzo szybką i sprawną komunikację, przemieszczanie się, to na trasach, na których ja przede wszystkim lubiłem sobie troszkę pojeździć, okazywała się za słaba, tak? Kierunek do Żywca, stówka do Żywca, stówka do Krakowa, stówka gdzieś tam w stronę Częstochowy. W tym motocyklu brakowało mocy na minimalnych górkach przy moim wzroście. Ja jestem, no, niemały chłop, sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, dziewięć dych wagi.
Ile?
Wiecie, ten motocykl pod minimalną górkę już zaczynał zwalniać, już, już to nie była stówa, tylko było osiemdziesiąt na godzinę. Nagle ciężarówki zaczynały mnie gdzieś tam wyprzedzać i, i robiło się dosyć nieprzyjemnie. Czy sto dwudziestka piątka, y, tak naprawdę mi pomogła? Wydaje mi się, że nie. Dlaczego? Dlatego, że jako gość, który wcześniej jeździł tylko na rowerze enduro i na rowerze szosowym, nagle dostajecie motocykl, mówię o sto dwudziestej piątce, na który wsiadacie, jesteście w stanie rozwinąć no około sto kilometrów na godzinę. Bez żadnego kursu, bez jakiegokolwiek doświadczenia. Nie mówię tutaj o doświadczeniu w ruchu ulicznym, tak, tylko y, o doświadczeniu motocyklowym. Ja, że tak powiem, na pałę jeździłem tym motocyklem, wiecie, raz wolniej, raz szybciej, raz się trochę bawiłem. Nie miałem tam, co prawda, jakichś dziwnych, e, niepokojących sytuacji, natomiast nie pomogło mi to w żadnym stopniu podczas zdawania egzaminu na kategorię A.
Co gorsze, uważam, że to właśnie przez sto dwudziestkę piątkę było mi znacznie trudniej podczas nauki. Dlaczego? Dlatego, że jeździłem prawie rok tą sto dwudziestką piątką, miałem już jakieś swoje, wiecie, przyzwyczajenia, naleciałości, które okazały się po prostu jakąś kompletną, czymś kompletnie innym. Manewry, <laughs> które ja stosowałem, nie stosuje się w ruchu ulicznym jeżdżąc na motocyklu, bo można się po prostu zabić, o czym nieraz przekonywałem się na placu manewrowym, zastanawiając się, dlaczego ten Gladius mi po prostu nie chce skręcać. Idziecie do szkoły, dowiadujecie się nagle, że jest coś takiego w ogóle jak przeciwskręt. Tak, tak, moi mili, przeciwskręt, czyli chcąc skręcić w lewo, wy tak naprawdę delikatnie pchacie kierownicę w przeciwną stronę. Ale o tym już nie będę tutaj dywagował, bo jest o tym całe mnóstwo filmów. Jeśli jeszcze nie mieliście z tym styczności, to zachęcam do wyszukania i do przestudiowania. Więc wiecie, no takich technicznych rzeczy jest tak naprawdę całe mnóstwo i to wszystko sprawia, że później mi osobiście szkoła, nauka jazdy szła po prostu słabiej, wolniej, nie tak jak się tego spodziewałem, nie tak jak myślałem, że to będzie wyglądało. To była taka, <laughs> wiecie, męka i czasem walka o życie, a nie o to chodzi. Dlatego według mnie, to jest moja, moja opinia, powtarzam, jeśli ktoś tak naprawdę myśli o jeździe na motocyklu, nie szuka motorka tylko, nie wiem, na dojazdy do pracy, bo ja w żadnym stopniu nie, nie neguję, że sto dwudziestki piątki to jest zło totalne, wiecie, że to jest przedmiot z, z piekieł i tak dalej, i tak dalej. Nie, bo na dojazdy do pracy w mieście jest okej, ale jeśli tylko myślicie i, i macie tutaj w swojej głowie taki pomysł, że być może kiedyś, później będę chciał większy motocykl, spróbować jazdy nad czymś poważniejszym, jakieś yy, wybierać się w dalsze trasy, to tu znowu moje zdanie, to nie traćcie czasu na sto dwudziestkę piątkę, bo jest to bez, yy, kompletnie bezsensowne. Zapiszcie się na kurs, niech was dobrze nauczą jeździć od samego początku, wsiadajcie później na większy motor i miejcie stuprocentowy fan z tego yy, przypadku. Tu jeszcze taki aspekt, jeśli chodzi o sto dwudziestki piątki.
Kupując taki motor nowy, mówię tutaj o nowym, musicie wydać, yy, no teraz już grubo powyżej dziesięciu tysięcy złotych. Przynajmniej jeśli ja sobie oglądam takiego junaczka, jak ja miałem. No i za dziesięć tysięcy złotych możecie mieć konkretną pięćsetkę czy sześćsetkę. Oczywiście dużo starszą, <laughs> ale i będzie to duży motocykl, na, na którym wy nie będziecie wyglądać, jakbyście pożyczyli ten motor od waszego syna czy córki. Będziecie wyglądać dojrzale, będzie wam się dużo lepiej jeździło za te właśnie pieniądze. Pamiętajcie, ceny, które są obecnie na wszystkie sto dwudziestki piątki, to są, są cenami dla mnie osobiście z mojego punktu widzenia abstrakcyjne, z tego względu, że sprzedawcy wiedzą, że na to jest boom, że to, na, to jest teraz na topie, bo jest to najłatwiej dostępne, tak? No masz kategorię B, idziesz, kupujesz, wsiadasz i jeździsz, więc oni mają y, najlepszy zbyt na tym. Ale wy zastanówcie się, nie popełnijcie tego błędu, który ja zrobiłem. Cały czas gdzieś tam przez całe życie w sercu miałem motocykl, ale nie miałem jaj przez całe życie, żeby na ten motocykl wsiąść i spróbować, jak się na nim jeździ. Teraz to się zmieniło. I także tak wyglądała moja przygoda ze sto dwudziestką piątką, z egzaminem, z, nie tyle z egzaminem, co z kursem. To, o czym wam wspomniałem, mi sto dwudziestka piątka po prostu nie pomagała. Te manewry przychodziły mi później ciężko, topornie i to później skutkowało tym, że egzamin zdałem za drugim razem, nie za pierwszym, ale to wypadek przy pracy. Natomiast, natomiast jeszcze teraz podsumowując to wszystko, tak, czy uważam, że warto jako swój pierwszy motocykl kupić sto dwudziestą piątkę? Więc tak, jeśli to ma być twój motocykl na dojazdy do pracy, na śmiganie po mieście, nie interesują cię większe pojemności, nie chcesz motocykla, to taki skuter sto dwadzieścia pięć, czy tam jakiś motorek będzie dla ciebie idealny. Natomiast jeśli myślisz o motocyklowych wycieczkach, motocyklowych, jakichś większych planach, nie pakuj się, broń Boże, w żadną sto dwudziestkę piątkę. Idź jak człowiek na kurs, tam cię nauczą od A do Z wszystkiego już na samym początku poprawnie. Zdasz sobie egzamin, zaczniesz sobie śmigać, nie musisz od razu kupować sześćsetki, możesz sobie właśnie kupić tą sto dwudziestkę piątkę, popróbować jak ci jest, nabrać pewności siebie i później kupić docelowy większy motor, albo za pieniądze, za które teraz ledwo co kupisz tą sto dwudziestkę piątkę, kupisz sobie, nie wiem, V-Storma takiego za, nie wiem, piętnaście szesnaście tysięcy, może nawet koło dyszki znajdziesz jakiś egzemplarz i będziesz sobie śmigał, śmigał, śmigał. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim myślicie. Jesteście Team sto dwadzieścia pięć, czy powinni tego zakazać? Ja jeszcze w ogóle abstrahuję od tego, że ten przepis dotyczący jazdy mm, na kategorię B sto dwudziestkami piątkami Jest trochę szerszy. Ja przez chwilę, zanim zacząłem y, chodzić na kurs na prawo jazdy kategorii A, w głowie swoim maglowałem temat tego, czy przypadkiem nie iść na kolejną w życiu łatwiznę <laughs> i czy nie kupić trójkołowca. Trójkołowca, taką, nie wiem, trzysetkę, wiecie, dwa kółka, takie są skuterki, nie skuterki i to jest całkowicie po prostu zgubne. Na tym się można zabić. <laughs> Ja już nie, nie, nie mówię, że na sto dwudziestka piątka jest niebezpieczna, no bo generalnie jest, już tam osiągacie około stówki takiej prędkości. Natomiast, kochani, jeżeli wy dostajecie takiego trójkołowca, który ma, nie wiem, sześćdziesiąt koni, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, wiem, że ten jeden najmocniejszy, on akurat się nie łapie, bo ma za szeroki rozstaw osi i tam już trzeba mieć prawo jazdy kategorii A. Natomiast te wszystkie, nie wiem, jakieś tam sześćsetki z trzema kółkami możecie jeździć tym na kategorię B. I czy to jest dobre, waszym zdaniem? Moim, jako teraz takim, takiego początkującego motocyklisty? Absolutnie nie, dlatego że to jest po prostu niebezpieczne. Jeżeli ty masz jakieś inne y, przeżycia, wspomnienia, przemyślenia, y, koniecznie podziel się nimi w komentarzu. Ja uciekam już w stronę domu. Dzisiaj wpadło prawie dwieście kilometrów. No i trzymajcie się, do następnego. Cześć!